Zmęczone i w szarości dnia się roztapiają. Szare twarze, niby proch ulicy, kiedy
I miejsce pierwsze Antoni.
Został mianowany starszym. Wreszcie.
Spotykamy się po raz kolejny na podsumowaniu konkursu Józefy Frysztakowej. Jak zawsze konkurs cieszy się dużym powodzeniem, ponad 70 recytatorów, ponad 130 prac plastycznych. Z tego wszystkiego wyłoniliśmy dzisiejszych laureatów, których nagrodziliśmy. Jesteśmy dumni, bo co roku i prac plastycznych, i chętnych do wzięcia udziału jest coraz więcej.
Nie wierzyłam. Zabijasz mnie! Ledwo wyszeptał. Twoja każda zła myśl, każda łza to pióro wyrwane z moich skrzydeł, których od tak dawna nie mogę rozwinąć.
Jednym słowem, młodzież jest nie tylko zdolna, ale młodzież jest cudowna. Młodzież zaprzecza pewnym takim powszechnym stereotypom, że tylko informatyka, że tylko komputery, że tylko telefony. Tutaj młodzież pięknie zamieniła krystaliczne, ciekłe ekrany na piękne obrazy. One są barwne, kolorowe i one są bardzo refleksyjne. Zamieniła klawiaturę na słowa, na wiersze. Sama recytacja tych wierszy no, wszystkich wprowadziła wielki zachwyt, bo rzeczywiście piękne słowa, pięknie wyrecytowane i bardzo wielkie uznanie, szacunek dla młodzieży, ale też dla polonistów, dla nauczycieli, dla opiekunów i dla osób, które tworzą ten już 23. konkurs. On w każdym roku, jak widać, staje się coraz bardziej rozpoznawalny, coraz więcej uczestników, ponad 70 młodzieży. Bardzo też cieszy, że nie jest to jedna szkoła, to jest więcej szkół, również spoza gminy Tarnów. Ma wiele wymiarów ten konkurs. No to bardzo piękne prace tutaj podkreślałem ze szkoły specjalnej. No, na każdym kroku widać, że młodzież jest zaangażowana i że szczerze te słowa poezji, poetki, ale nie tylko naszej poetki, pani Józefy, do młodzieży przemawiają i młodzież czyta. Przede wszystkim młodzież czyta, młodzież się interesuje.
Szalona wiosno, kolorowa wiosno, z mgieł pozłocistych utkana, budzisz świat ze snu, skowronkową piosenką i sznurem skrzydeł bociana. Szalona wiosno, kolorowa wiosno, królewno roześmiana, już srebrne bazie na wierzbie rosną i pachnie ziemia zorana.
Młodzież odczytuje te znaki dzisiejszej, współczesnej, tej teraźniejszości, że oprócz nowoczesnych technologii jeszcze jest inny świat, może nawet piękniejszy, może bardziej wartościowy.
Nawet jeśli w oczy wieje wiatr, kiedy nie do końca wiesz, warto wierzyć w lepszy świat. Rób swoje. Możesz. Nie jesteś sam.
Byle być sobą. Byle być sobą do końca. Inni nie mogą. Inni nie mogą do końca. Być sobą. Być sobą.
Mama zorganizowała konkursy poetyckie już w Siemiechowie, gdzieśmy mieszkali. Mama była rzeczywiście wyczulona na biedę. Po śmierci mamy znaleźliśmy masę przekazów na różne fundacje, organizacje, dzieci chore na choroby nowotworowe. W sumie może kilka tysięcy złotych ze skromnej nauczycielskiej emerytury. Tato wcześniej, kilkanaście lat wcześniej zmarł, no ale ja też staram się iść śladem mamy i gdzie mogę, to wspomagam.
Z tej przyczyny zrodziliśmy się bez wprawy i pomrzemy bez rutyny.
Oczywiście zapraszamy za rok, już zachęcamy do przygotowywania wierszy. Piękne wiersze, pięknie młodzież recytowała, mieliśmy okazję tutaj wysłuchać. No, jesteśmy dumni, że poezja pani Józefy Frysztakowej cieszy się ogromnym powodzeniem.